Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku mojej hardkorowej serii Minecraft. Dziś e, dokończymy budowanie tego domku, a ogólnie to jestem śpiący. Mi się chce spać. Nie wiem, co z tego wyjdzie, nagrywania całego. No ale nic, postaram się coś dzisiaj tak zrobić. Hmm. Czego ja potrzebuję? Ja potrzebuję piasku, tylko muszę stąd iść, tam na dół. I go wziąć skądś, chyba stamtąd. Ja tam zejdę i zaraz wrócę. Okej, dobra, już jesteśmy z powrotem na dole. I tutaj byśmy wykopali ten cały piasek, który się tutaj znajduje. Tylko nie wiem, jak to będzie wyglądało, żeby to nie wyglądało jakoś do bani, żeby nie zniszczyć tak tego terenu za bardzo. Te ubytki mogę pozupełniać ziemią. Pozbieram. Tu chyba też będę mógł pozbierać. Tu też mogę zbierać, dobra. No fajnie, woda. Hmm, ogólnie ile mam już? dwadzieścia osiem. Nie, to za mało i tak. Nie starczy nam. A tak przy okazji pójdę pozbieram te dynie. I posadzę w niedalekiej przyszłości. Dynie się zbiera kilofem chyba szybciej. Łopatką chyba szybciej jest. Dobra, zbieramy jeszcze. Dwie zostały. Nie, trzy. I ostatnia. No już się ściemnia powoli. Jeszcze się wybiorę tutaj i ten piasek też zbiorę.
I trzcinę może przy okazji. To też pozbieram. A, pcham je do przodu. Teraz trzeba ułożyć to, żeby nie było takiego. Dwa, raz, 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 raz. A, tu mam przecież tyle dirta, że możemy kopać. Tu, to jest pod spodem. I zakrywamy. Nie chcę po prostu, żeby... Bo jak tu będę kopał, tak to te dziury będą po tym piasku. Nie chcę, żeby... Nie chcę niszczyć po prostu tego całego wyglądu, co mam przed, przy swoim domu. Ok, i wracamy. Ok, jesteśmy z powrotem. Ja już sobie poprzetapiałem to, co miałem poprzetapiać i mamy trochę szkła, kamienne schody i kamień. No więc zaczynamy budować. Ok, a więc już wybudowaliśmy to, co miałem wybudować. W dodatku poszedłem jeszcze pozbierać, nie pozbierać, tylko pozabijać kurczaki, które tam się znajdowały gdzieś mniej więcej w tamtym kierunku. I przy okazji gdzieś z dziesięciu jajek mam dwa kurczaczki małe. To taka mała. I ogólnie nagrywałem wcześniej, a zapomniałem włączyć yy, głosu w mikrofonie i musiałem od nowa <laughs> nagrywać. No ale to nic. Możemy jeszcze tutaj dobudować tą ścianę, bo yy, jak wracałem, to się zombiaki mi tutaj dwa zespełniły i prawie mnie zabiły, miałem mało życia. No to budujemy. Tą ziemię usuniemy, bo to nam niepotrzebne. Ziemia to wróg. Nieładnie wygląda. Ale coś jakieś bugi. Okej, wybaczcie za te problemy, ale miałem jakieś klawisze mi się nie chciały wciskać, nie wiem czemu. Dokończę tutaj to budowanie. Tutaj chyba nie będę, bo to będzie szkło, ze szkła, żeby był widok ładny. Ale to trzeba usunąć. Tą ziemię. I tak, miałem się wybrać po kamień, bo już go nie ma zbyt dużo. Ale raczej tego nie będę robił, tylko, tylko się wkopię tutaj w dół y, tego magazynu całego. Tylko muszę kilof sobie chyba. A nie, mam jeszcze, mam jeszcze te dwa, to może mi starczą. Teraz tak, tam jest w dół na ile kratek gdzieś mniej więcej. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. No na dziesięć myślę, że jest to. Możemy spokojnie wykopać, żeby tutaj były schody. To jest tak, tu są dwie, czyli jeszcze jeden. Aj, ziemia. Niedobra ziemia. Nie lubię ziemi. Trzeba ją zlikwidować. I kopiemy w dół. Nie wiem, na ile te schody zrobić. Chyba na cztery w dół zrobię. Czyli będzie raz, dwa, raz, dwa. To będzie trzeci i jeszcze jeden. Czwarty, czyli od tego poziomu będę kopał. Normalnie, ok. Trzeba tu wyrównać ładnie. I łopatka się przydała. I powkładać ładnie kamień. Ok. Teraz tutaj. Aha, jeszcze tu. Z tego co widzę, tutaj dużo ziemi tej jest. Aj. Miał być kamień przecież. Tak, czy... Albo dobrze, niech będzie tak jak jest na razie.
No to wykopiemy i ja muszę zobaczyć na limit czasu, bo nie wiem, ile mi jeszcze zostało nagrywania. Aj, kilof mi się popsuł. No i okej, tutaj jest i tu jest to wyjście. No i fajnie, będzie oszklony taki. Lubię ogólnie, właśnie chciałbym, lubię takie góry się w nich budować, bo można mieć fajne widoki z nich. Tak jak widzicie, tutaj mam fajny widok, tam z drugiej strony też jest dosyć fajnie to wygląda. Tutaj ten widok, tam z góry również jest też fajnie to wygląda wszystko. Tutaj będzie fajnie też wyglądać. Takie, albo nawet i tą ścianę chyba tak tutaj zlikwiduję od tej, do tej połowki, żeby było tu tylko szkło. Tylko to będę musiał i tak postawić. Okej. Okay. Sorry, że tak kopię bez, bez mówienia, ale denerwują mnie te klocki. Tam, co tam były. Zrobimy piękne schody. Aha, to tak, nie, trzeba tu pierw. To, to, to jest. Ok, są cztery, a my potrzebujemy osiem, czyli jeszcze, jeszcze tak. I są, jest osiem schodków. No i okej. Okay. Pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. Dobra, ja idę zobaczyć na limit czasu. Ok, została nam minutka, więc y, tylko kilka słów. Y, Co zamierzam zrobić w następnym odcinku? Y, Trzeba się wybrać po piasek, to gdzieś na, dalej stąd i trzeba by się było wybrać po drewno, bo nie mam go zbyt wiele. Usunąć ogólnie tutaj to wszystko, tą ziemię całą i zastąpić stone'em, żeby to jakoś ładnie właśnie wyglądało, bo nie wygląda to zbyt dobrze. I później y, trzeba by się było wybrać znowu do kopalni po y, jakieś diaksy, żeby mieć z czym walczyć przeciwko potworkom, nie tylko. Co nie, kurczaki? Okej, no to ja się będę z wami już żegnał. Kolejny raz z tego samego miejsca. Widzimy, jak słoneczko ładnie zachodzi. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.